sto najważniejszych rzeczy w życiu kobiety.
W naszej alei zamieszkują polscy celebryci. My przyglądamy im się bardzo uważnie i klasyfikujemy według najciekawszych kategorii. Dziś pora na dwa rankingi. Poznamy dziesięć polskich gwiazd przyłapanych pod tak zwanym wpływem oraz dziesięć najbardziej irytujących rzeczy w polskim showbiznesie zdaniem Jarka Jakimowicza. Zaczynamy od krajowych sław, które miewały problemy z zachowaniem trzeźwości. Miejsce dziesiąte. Borys Szyc.
Mi jest naprawdę e, szczerze smutno, e, kiedy muszę mówić o Borysie Szycu w rankingu Gwiazd pod wpływem.
Borys. No ja uważam, że w ogóle to powinien być numer jeden w tym rankingu.
A teraz przed nami kolejny szybki ranking. Prywatne zestawienie Jarosława Jakimowicza, które opowie o tym, co go najbardziej irytuje w polskim showbiznesie.
Układy i układziki, które na pewno rządzą w showbiznesie. Yy, powiem o lobby gejowskim trochę. Mi zdarzyło się również kiedyś w dalekiej przeszłości mieć propozycję zagrania w filmie, opowiem tajemniczo, w którym się jeździło dużo na koniach, że po wspólnej nocy dostałbym jedną z ról. Nie, nie, nie grałem, nie jeździłem. Pojechał kto inny, mój kolega.
Siedem rzeczy, które irytują Edytę Herbuś.
A wiecie, co najbardziej mnie wkurza? Najbardziej mnie wkurza to, że ciągle wszystkich wszystko wkurza. Że ludzie chodzą, narzekają i mówią o tym, jaki ten show biznes jest do bani i że wszystko jest w nim źle. Więc ja uwielbiam nasz polski show biznes, uwielbiam was, uwielbiam ten program. Świetnie działa terapeutycznie. Uważam, że każdy popularny człowiek powinien tutaj przyjść, wylać wszystkie swoje żale i iść zadowolonym wrócić do domu.
Wolę chodzić nago, niż nosić to, w co ubierają się polskie gwiazdy. Obnażamy stylizację na polskich salonach.
Jesteśmy w bardzo niezręcznej sytuacji, że mówimy o naszej koleżance Adzie Fijał, która pracowała tu przede mną i to jest w ogóle świństwo. Ja dam sobie po mordzie teraz, tak, żeby od razu jakby siebie skarcić, że to jest...
A ja się pociągnę za włosy, mogę tak? Możesz mnie pociągnąć też? No pociągnij mnie, za karę, no proszę cię.
Nie chcę cię, nie kocham cię, nie, nie mogę cię pociągnąć.
Ktoś mnie pociągnie tutaj. Ada, no naprawdę...
Ty mnie pociągasz, ale Ada, przepraszamy cię najmocniej. No tak...
Ale to nie jest, to nie jest ciekawe.
Czasami wyglądasz w ogóle zjawiskowo.
Zjawiskowo, fenomenalnie. A tutaj czegoś brakuje.
Tak.
Witamy w luksusie. Wkraczamy w świat tego, co najdroższe, najlepsze i najpiękniejsze. Przed wami luksus w najczystszej postaci. Dla jednych wieczne marzenia, dla innych fantastyczna rzeczywistość. Życie bez najmniejszych limitów, po prostu czysta przyjemność. Przedstawiamy wam ranking stu najdroższych produktów i usług dostępnych w naszym kraju. Na podróż po krainie luksusu zaprasza Lidia Popiel.
Dzisiaj podnosimy temperaturę do maksimum. Przed nami dziesięć najbardziej luksusowych miejsc naszego rankingu, a wśród nich między innymi
Najdroższe zegarki.
Diamenty. Luksusowe samochody sportowe. Najdroższe jachty.
Zaczynamy.
It's gotta be hip and it's gotta be cool. Everyone wants it, it's the fashion rule. It's gotta be in, it's gotta be fun. This is hip and uh, this is cool.
Znany stylista Tomasz Jacyków rusza w Polskę. Dotychczas ubierał tylko największe gwiazdy. Tym razem jednak zajmie się zwykłymi kobietami. Zajrzy do ich szaf i zrobi w nich porządek. Pokaże Polkom, jak należy ubierać się, wykorzystując to, co mają. Tomasz, podróżując wraz ze swoją maszyną do szycia, udowodni, że czasem wystarczą proste poprawki krawieckie, by ubrania nabrały nowego życia. Wszystkie cięcia, szycia i przeróbki Tomek wykona własnoręcznie.
Dzięki eliksirowi młodości dowiecie się, jak wyglądać lepiej i młodziej. Program ten to przegląd najpopularniejszych, a przede wszystkim sprawdzonych i nieinwazyjnych metod poprawiania swego wyglądu. Witamy w świecie medycyny estetycznej,
Drogie panie, statystycznie dzisiejszy program powinien zainteresować osiemdziesiąt procent z Was. Motywem przewodnim bowiem będzie problem, który dotyka aż osiem na dziesięć kobiet. Nawet jeżeli jesteście szczęściarami i na razie Was nie dotyczy, to w każdej chwili może się pojawić. O czym mowa? O skórce pomarańczowej.
czyli znienawidzonym przez nas celulicie. Dziś podpowiemy, co robić, by go nie mieć i co czynić, gdy się pojawi.
Jazda po gwiazdach. Witamy w naszym rankingu stu dwudziestu gwiazd, o których najczęściej pisze i mówi się w polskich mediach. Sprawdzimy, którzy z celebrytów zasługują na wielki szacunek za swój dorobek artystyczny, a którzy są po prostu znani z tego, że są znani. Dziś poznamy opinię o kolejnych ośmiu gwiazdach. Miejsce dziewiąte. Natasza Urbańska. Masz problem z umywalką? Dzwoń do Nataszy.
A to ta od umywalki.
Ale tak właściwie to... I ona chyba jakąś płytę nawet wydała na początku tego roku.
A to ładne kaczątko jest, naprawdę. Tylko coś tam co ciągle nie klika u niej.
No, biedna Natasza, chciałoby się powiedzieć, bo za co by się nie zabrała, to wszystko jest na niej, wszystko jest to oczywiście, spotyka się z wielką ścianą krytyki.
I zastanawia mnie, dlaczego, dlaczego non-stop media i dlaczego non-stop ludzie napierają w nią jak w bęben, bo, bo po prostu no, jest to niezwykle utalentowana osoba i, i niezwykle pracowita, co widać po tym, po, po wszystkim, co robi, że wkłada w to e, całą siebie.
sto faktów o polskim seksie. W tej serii Magda Modra przybliży nam sto tematów sekstabu, o których Polacy woleliby nie mówić.
Przedwczesny wytrysk.
Oj, no to jest dopiero temat wrażliwy.
Na te i inne dotyczące polskiej alkowy tematy wypowiedzą się również niczym nieskrępowani eksperci.
Proponowanie partnerce obejrzenie wspólnie filmu pornograficznego nie jest niczym złym.
Takie świństwa mogą być bardzo pobudzające zarówno dla mężczyzny, jak i dla kobiety.
Nie opowiem ci o rozmiarze mojego członka.
Lubimy się czasem pochwalić tak naprawdę tymi centymetrami, których nie mamy.
E, no co złego jest w tym, że mężczyźni nadają pseudonimy swojemu orężu? Jakże bowiem by to wyglądało, gdyby za penetrację waszej świątyni miłości zabierał się zwykły siurak?